Ten pałac w Poznaniu to nie pałac, chociaż hrabia Edward Raczyński miał tutaj swój apartament w tym oto pomieszczeniu. A i wystrój jest taki, no, na bogato. Nawet herbami drzwi udekorowano. Oto Biblioteka Raczyńskich. Najstarsza istniejąca biblioteka publiczna w Polsce. Otwarta została w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku i od tego czasu gromadzi zbiory. W jej wystroju uwagę przykuła pięknie zdobiona klatka schodowa. Ach, mnie zachwycił tu ten sufit. Piękny jest, co nie? Jednak najciekawsze są tu dekoracje balustrady. To rózgi liktorskie. W starożytności był to symbol siły władzy państwowej. Jednak klatka schodowa nie jest oryginalna. Zmieniono w niej przebieg schodów. W czasie drugiej wojny światowej niemal cały budynek został zniszczony, a z nim niemal dziewięćdziesiąt procent księgozbioru. Szczęście w nieszczęściu okupacyjny dyrektor biblioteki Józef Raczyński wywiózł wcześniej ułamek zbiorów do swojego majątku w Obrzycku. Po wojnie budynek odbudowano, a w dwa tysiące trzynastym roku otwarto nowoczesne skrzydło z czytelnią. Jest ono połączone z pałacowym budynkiem. Na jego parterze można zwiedzać wystawy czasowe. Biblioteka jest udostępniona do zwiedzania. Jest tu nawet audioprzewodnik. Do zobaczenia!